Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, jestem na cmentarzu w Maciejowicach. Tu są pochowani mój dziadek i babcia oraz obok moja chrzestna Zofia. Tam dalej też jest pochowany mój chrzestny, chrzestny Józef. Wszyscy przejdziemy przez próg śmierci. Wszyscy staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Wszyscy potrzebujemy Bożego miłosierdzia, ale też potrzebujemy Bożego spojrzenia, spojrzenia oczyma serca pełnego wiary, aby dojść do nieba, aby iść śladami Chrystusa przez krzyż. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca. Warto tak w tym momencie prosić Pana Jezusa Miłosiernego o miłosierdzie dla nas. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Kochani, przyjmijcie z tego miejsca Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.